Cześć, jesteśmy w Dolinie Chochołowskiej. Wypożyczyliśmy rowery, żeby szybciej dostać się do schroniska na Chochołowskiej, bo dziś w planach mamy Grześ, Rakoń, Wołowiec, więc chcemy sobie skrócić tę najnudniejszą część trasy. No co, ruszamy, pogoda.
To ruszamy, bo szkoda czasu i pogody.
Tam widać Giewont i Czerwony Wierch. Jedziemy, jedziemy! Oj, przygodo! No zasuwa.
No z górki. Po wczorajszej trasie zakwasy mamy, że ho, ho, ale ta trasa, którą teraz pokonujemy rowerem, rozgrzejemy se mięśnie i później będziemy mogli spokojnie, znaczy nie spokojnie, ale później będziemy mogli wchodzić. Basia, prawie M T B. <laughs>
Prawie robi wielką różnicę.
Jedziemy w górach i pod górę to. M T B tam później będzie, bo tam będzie co tam, później będą kamienie, szutrowa droga. Jakie te siodełka są mega niewygodne, to taka trauma, jak ci ludzie mogą na tym jeździć? Przecież to się nie da. To się nie da jeździć, dupa mnie tak piecze już można. Boli, nogi mi drętwieją przy tych siodełkach. Gdy ta miesiąc ćwiczyła i mnie odstawiła już. A ja cienko pier-, a ja cienko pierdzę. Tutaj droga nas pokonała. Musieliśmy zejść z rowerów, bo nie daliśmy rady. Że tu asfaltu nie ma, to się dziwię. Dojechaliśmy. Trasa dwie i pół godziny, pokonaliśmy godzinę.
No nie całe.
Z malutkimi przerwami, no nie całą, ale około godziny. Jesteśmy, gdzie jesteśmy?
To jest yy, schronisko na Polanie Chochołowskiej.
Schronisko na Polanie Chochołowskiej, proszę bardzo. Grześ, godzina trzydzieści pięć. A my na Rakoń też idziemy? A, Rakoń dwa czterdzieści pięć.
Rakoń i Wołowiec.
A i trzy piętnaście, kuźwa. I ruszyła maszyna. Już nikt nie zatrzyma. Nie, górka zatrzyma. Dzisiaj mamy nieco piękniejsze widoki. Mleka nam zabrali. Mleko nam zabrali.
A, nie żal, nie żal.
Taki trochę na razie ten szlak nieładny, nie?
No tak będzie tak nieładnie.
Taki jakby po przejściu jakiejś trąby powietrznej.
Do Grzesia to trochę właśnie nudno jest. Ale potem jak już wejdziemy na Grzesia, to już się idzie e, granią, szczytami tylko się idzie.
Czyli aby tylko do Grzesia, te godzina trzydzieści i, i będą piękne widoki. Męczące, co?
No tak. Czy sobie godzinkę rowerem podbiegaliśmy?
Na rozgrzewkę. Ta żółta strzałka oznacza, że idziemy w dobrą stronę. Czyli pod górę. Zbliżamy się do drogowskazów, które mówią nam o tym, że na Grzesia jeszcze tylko pięćdziesiąt pięć minut. Jakiś tu przerwę robimy, tu malutka tutaj, o? Nie? Twarda sztuka z ciebie.
Idźmy, póki nogi idą.
<laughs> Nogi się ciągną, nie idą. W dół będą szły. Do rowerów. Edyta przerwy nie chce. Ja jestem zmuszony iść za nią. Bo z naszej dwójki to ona wie, gdzie jesteśmy.
Krew, pot i łzy.
Daj się do cycka przytulić. Postać.
Masz, possaj.
Mmm, jak miło. Jak to moja Edyta mówi, jesteśmy coraz wyżej, bo drzewa są coraz niższe.
Wina się pokaże.
A my energii mamy full. Tętno sto dwadzieścia sześć. Co to jest?
Hej, Pałocku, hej! Uuu.
Już prawie my są na górze pierwszego szczytu. Jeszcze dwadzieścia minut gdzieś mniej więcej. Ten, ten, tu się kończy. Piękne widoki. O to, o to w tym chodzi.
Tak jest. O to w tym chodzi. No, człowiek nie żałuje, że wstał wcześniej, no nie?
No, dokładnie.
Trochę żałowaliśmy.
Tam jest chyba Grześ.
To jest Grześ, tak? A tam będziemy schodzić na Rakoń i Wołowiec gdzieś.
No. O, po czapce mojej. Czapkę, czapkę mi zabrało.
Zacisnąłeś sobie mocniej?
No, zaluję.
Dawaj się, dawaj siebie na ten telefon. Odwróć to. Już jesteśmy prawie na Grzesiu, parę minut nam zostało. Już jesteśmy prawie na Grzesiu. A w tam w tle za nami piękne widoki. Widać Tatry Zachodnie i też Tatry Wysokie widać. Tam gdzie trochę śniegu widać na szczycie.
I zbliżamy się do Grzesia. tysiąc sześćset pięćdziesiąt trzy metry nad poziomem morza. Ale wieje. Huh.
Doszli już tysiąc sześćset, przed nami jeszcze tylko tysiąc osiemset. Latem w rękawicach. Kto by pomyślał, nie?
No zimno, tutaj jest chyba trzy stopnie.
Posiłek, posiłek zaliczony, zjedzony, odpocznięte. Grześ tam z tyłu w tle. Przed nami <clears throat> jeszcze dwa szczyty. Jakie?
Rakoń i Wołowiec.
Rakoń i Wołowiec. A Wołowiec jest na dwa, dwa tysiące, prawie dwa sto.
tysiąc dziewięćdziesiąt sześć.
Ale wieje strasznie wiatr, tam pewnie będzie bardzo mocno wiało. No ale co? Zbieramy się i idziemy dalej. Ludzie idą.
Różowa landryna wkroczyła na szlak. <laughs>
No idź, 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 idź. Przecież to dopiero żeśmy stali. Oby ta pogoda się tak utrzymała. Jeszcze zanim wejdziemy ten najwyższy szczyt, to będzie gites. Chmury idą, ale, ale jest szansa.
Ale zobaczcie, sierpień, a tu zero człowieka, zero turysta. A godzina dziewiąta jest. Dziwne. Czy ktoś gór nie lubi? Zachodnich? Wspinamy się jeszcze tam. Tam nam został kawałek jeszcze. A to takie widoki. Pięknie, nie? <laughs> Nam też się podoba. <laughs>
A ten wiatr wieje.
Ale ciężko się iść pod górę, jeszcze pod wiatr.
No to taka walka z wiatrem. Czasem mam wrażenie, że mnie zdmuchnie. Mogłam sobie cegłówki nawrzucać do kieszeni.
Wodę masz. W kubłaku.
Mało.
Patrz, jak tam chmury weszły na, na góry. Łyczka.
Mam nadzieję, że my zdążymy się wdrapać tam na Wołowca, zanim nas.
Damy radę. Chyba. Chyba jeszcze kawałek mamy. Podejrzewam, że jeszcze z czterdzieści minut mamy marszu. Szybciej? Wydaje się daleko.
Taka zawrot.
Wołowiec. Nie.
Nie, Rakoń.
Rakoń. No to właśnie mówię Rakoń. Jeszcze dosłownie czterdzieści metrów i jesteśmy. tysiąc osiemdziesiąt sześć. O! Jest gdzie nurkować. Ole pieska. Tam idziemy. Tam idziemy nurkować. Nie. Idziemy tam. Tam jaka chatynka na dole. No. Czeskie ty. Czeskie. Ale pieska. Masakra.
Tam dole Edyta idzie walczyć z wiatrem.
Mamy to?
Powolutku schodzimy. Zabrakło nam trzydzieści minut, żeby coś nagrać z góry. Jakiś widok. Trzeba korzystać z dziury pogodowej. Po krótkiej przerwie idziemy dalej. Patrzcie, jak się rozwiało, to jest chamstwo. My tam tyle żeśmy siedzieli i ciągle chmury. A tylko zeszli, zeszliśmy, to tam z pięć razy już chmury przeszły.
Myślę, że jeszcze ze trzy są to trzynaście kilometrów będzie razem i szesnaście rowerów. No, ładny wynik. Jama. Teraz tu jakby tak wodę nalał na fulla i żeby to było z kilkanaście razy większe, to fajne nurkowisko. Dobra. Coraz bardziej robi się płasko, co mnie to cieszy, bo to jest bliżej do rowerów. <laughs> Teraz idziemy do schroniska. Schronisko jak się nazywa? Ornak? Nie.
Na hali, na Polanie Chochołowskiej.
Na Polanie Chochołowskiej. Jeszcze półtorej godziny. Powolutku, a do celu.
Wyprawa się udała. To, co chcieliśmy zobaczyć, to zobaczyliśmy. Zaliczyliśmy trzy e, szczyty, Grześ, Rakoń i Wołowiec. I teraz na powrót jesteśmy pod e, schroniskiem na Polanie Chochołowskiej.
Nie czekamy na rowery i będziemy jechać do domu rowerami.
Jedziemy, bo się rozpadało, cały czas pada, więc siadamy i
A w schronisku, a w schronisku nie ma miejsca. Także dziękujemy za oglądanie, do następnego.